Hej, witajcie, z tej strony ja, Kekła, a dziś porozmawiamy o Grand Theft Auto sześć. Ciąg dalszy serii, co wiemy o Grand Theft Auto sześć. Ten film będzie taki ciekawostkowy ze względu na to, że dowiedzieliśmy się niedawno o tym, że Grand Theft Auto może być warte jeden lub dwa miliardy dolarów. Tak, jeden lub dwa miliardy. Z tego, co podaje właśnie yy, w serwis Dexerto, według nich, yy, według tego serwisu Dexerto, Rockstar Games przeznaczy od miliarda do dwóch miliardów dolarów na swój nowy tytuł. Tak, od miliarda do dwóch miliardów dolarów. Coś wam powiem. Gry. Inne gry amerykańskiego giganta, takie jak G T A pięć, yy, kosztowały dwieście pięćdziesiąt milionów. Red Dead Redemption dwa pięćset czterdzieści milionów. Koszt stworzenia gier innych twórców również nigdy nie kosztowały nikogo tak wiele. Z tego co tam pamiętam, Cyberpunk kosztował trzysta ileś tam milionów, ale miliard lub dwa to jest gigantyczny kwota. Wiadomo, to nie jest tak, że wszystko pewnie by poszło, jeśli to się potwierdzi oczywiście, to jeśli by się to potwierdziło, to nie oznacza to, że tyle kosztowało wyprodukowanie gry. Na to wszystko pewnie idzie też marketing, ma, marketing, czyli reklamowanie gry, bo jest to bardzo ważne. No i różne tam współczynniki. Wow, miliard lub dwa. Jest to ogromne. Jeśli to by się okazało prawdą, to to by był największy koszt wyprodukowania całokształtu gry w gamingu. Nie było jeszcze żadnej gry, która warta, którą koszt produkcji poniósł miliard lub dwa miliardy. Oczywiście mówimy, że o dolarach, nie złotych, tylko dolarów.
Ogromne sumy. Nie wiem, czy jest to prawda. Oczywiście pod, od razu mówię, że nie wiadomo, czy, czy to jest prawda, ale no tak podaje serwis. Yy, pytanie, pytanie jest takie, czy skoro G T A sześć będzie tyle warte, koszt tego wszystkiego był bardzo, no to są ogromne sumy. Już nie są jakieś, to nie jest milion, to nie są dwa, to, to jest miliard lub dwa. W ogóle to najśmieszniejsze jest to miliard lub dwa. To jest troszkę dziwne, jak to serwis podał, bo miliard lub dwa to brzmi troszkę jak wiecie, jak macie jeden złotych albo dwa złote, no taka różnica niewielka, ale miliard lub dwa to jest ogromna różnica. Dlaczego serwis podaje, że miliard lub dwa miliardy? Okej, rozumiałbym, jakby podali tam bliżej tego dwóch, jednego, tak wiadomo, że bliżej tego wszystkiego, ale to jest <laughs> różnica miliarda. W tą czy w tą stronę jest to ogromna różnica, więc troszkę jest to podejrzane, ale nie wiem. Może nie wiedzą, czy na pewno będzie kosztował miliard, czy może dwa. I don't know. Jeśli chodzi o to, i co ja myślę, wychodziłoby na to, że na Rockstar no jest <laughs> bardzo duża presja. To jest oczywiste, ludzie oczekują gry, oczekują już ją od oj, długich lat, że Rockstar stworzy coś niesamowitego. Jak Rockstar sam napisał, potwierdzając, że tworzą, że są prace nad Grand Theft Auto sześć, napisali, że z każdym, z każdą grą chcą podbić jakby stawkę tworzenia gier i pokazać, że no kolejna jest jeszcze lepsza. W dwa tysiące trzynastym zostało stworzone G T A pięć, które moim zdaniem do dziś jest hitem, jeśli chodzi o gry i z tego typu gatunku no wygrywa. Nie ma jeszcze żadnego rywala, który by mógł sprostać Grand Theft Auto.
Czy się to kiedyś zmieni, to jest na ten moment nieważne, bo nie wiemy. Chociaż są plotki, że jest jakiś rywal tam, ale no, na ten moment tego nie komentuję. Jak się dowiemy coś więcej, no to pewnie się też zabiorę za omawianie tego, ale jeśli chodzi o tą ciekawostkę, to tyle. Ciekawe, czy im się to zwróci, bo oczywiste jest to, że ich celem jest to, żeby gra była jak najlepsza i żeby się zwróciła. Więc raczej powiedzmy sobie szczerze, presja jest bardzo duża, bo muszą stworzyć genialną grę, która jest jeszcze lepsza od G T A pięć, a to jest trudne. I do tego koszty, co jeśli im się to nie zwróci? Raczej zwrócić się zwróci. Powiedzmy sobie szczerze, zwróci się. Hype na G T A sześć jest tak mocny, że choćby nie wiem jaką grę zrobili, to i tak się zwróci, ale oczekujmy, że zrobią genialną grę, że zrobią coś bardzo dobrego. <laughs> Nie wiem, dziwnie układam słowa, bardzo dobrego. Ech, no nie wiem, co mam myśleć na ten temat. Myślę, że jest duża szansa, że może produkcja tyle wynosić, ale no, czy tak będzie, dowiemy się <laughs> oczywiście na premierę. Pewnie wtedy Rockstar ogłosi, ile kosztowała ich ta produkcja. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Na razie i cześć i do następnych filmów. Elo.